Siemanko, witam na moim kanale, ja jestem Maja i nie zapomnijcie pod tym filmem zostawić łapki w górę i subskrypcji. Jestem bardzo ciekawa, co dzisiaj zobaczę, ale jeszcze na tym kanale będę się bawiła kulami LOL z tamtego odcinka i z tego. No to jedziemy. Słuchajcie, ja zacznę od czegoś małego, bo jest jedna rzecz taka ogromna, że nie mogę uwierzyć, naprawdę. O, to też jest konfetti, ale jaka opaska? Ona jest pognieciona, ale to jest do ćwiczeń. Jak się ma ćwiczenia, moja koleżanka, wiem chyba jaka to lalka, bo moja koleżanka taką miała. Ona ma jeszcze tutaj takie rękawki tutaj. Ale ładne, ładne. O! Zobaczcie, tutaj wam pokażę strój. Ach. Tutaj mamy spodenki i bluzeczkę. I jeszcze buciki. I tutaj też taka nasza małe dziecko LOL Surprise. Tu jest dla niej stópki są w środku. I na każde buty w LOL Surprise może malutka dzidzia wejść tam, bo ona ogólnie nie ma takich butów. O, tu jest taka opaska do ćwiczeń. Dobra, no jest taka pognieciona, powinna być okrągła. Okrągła. Nie, ta strona. No, o, jest butelka, bo myślałam, żeby musi być butelka. Co, nie ma rękawków? Szkoda. Może tu są? Nie, nie mam. Dobra. No to strzelam, czy... No co jest? O, wystrzeliła! Wiedziałam, że to ta! Gdy ktoś otwiera takie kule, to tu się tak pojawi i można to tak zamknąć. Tak, wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. To jest moja najfajniejsza, którą trafiłam. O, jeszcze to by była mamusia tej małej dzidzi. Bo pasuje, te ubrania pasują. No to czas ją ubrać. Ona ma przy bluzce takie sobie czasem, no, gdzieś jak się chodzi na tańce albo w szkole, czy raczej nie w szkole, się sobie zawiązuje taki ten, nie? I ona ma takie, bo ona chodzi na ćwiczenia i sobie robi tutaj kuleczkę. <laughs> Ona nie jest taka fajna w wciśnięciach. Ona ma jeszcze te włosy, ale ma fajnie. Oh. Ona się chyba kąpała naprawdę. Popluję ten, ale jak to teraz założyć? Jedno pytanie. Tak?
Nie, bo tak to nie dosięga. Jak to zrobić? <laughs> Się nie udało. Widzicie, to się nie udało. Tego nie założę, ale jest bardzo fajne, bym chciała. Dobrze, tak się prezentuje nasza laleczka. LOL Surprise swoją buteleczką. To jest nasza laleczka. I chyba nie wiecie, co to jest, ale to jest świetne. I teraz zobaczycie najfajniejszą część. Tam. Zobaczcie, to jest karoca Barbie. Jeszcze z królową. A tutaj co to jest? To jest szczotka do włosów. Ale fajny koń. Ale to świetnie wygląda. Tu są zdjęcia królowej, a z tyłu to tak wygląda. O, z tyłu mamy piękną królowę śniegu. To jest chyba jak Elza, tylko że nie ma warkocza. O wow, ale ona świetnie wygląda. I ten koń jeszcze. Dobra, zaczynamy otwierać. Się bardzo ucieszyłam z tego konia. No weź się otwórz. Udało się. Otwiera się? Otwiera się? Zobaczcie, jakie to jest fajne. A tu chyba coś się u góry wkłada. O, tu jest korona, żeby włożyć, to trzeba włożyć. O, zobaczcie na tą piękną królowę. O, otworzymy dla niej, niech sobie wyjdzie. Ona ma piękne obcasy i zobaczcie na nią. Zobaczcie, jaka jest piękna. Coś widzę w środku. O, to jest chyba korona dla księżniczki. Tutaj jest dla księżniczki korona. A tą karotę chyba wyciągniemy. Ale nie, ona ma takie piękne obcasy. I uczeszę trochę włoski. Ona ma całe rude i ma dwa pasemki białego, takie grube. Ale fajnie. A tu nie ma, dziwne. Dobrze, wsadzimy ją i się pobawimy LOL Surprise. Tutaj tą karocę można wyjąć z pudła, ale ja ją na razie zostawię. Teraz odłożyłam tą karocę i zaczniemy się teraz bawić kulami LOL Surprise. Dobrze, mam już na boku no tą ulubioną, ale tej opaski nie będziemy używać, więc ja ją odłożę na moje biurko. O! To jest pierwszy domek.
Z tamtego odcinka miałam taką inną laleczkę. Chyba ją znacie. No dobrze, przygotowałam już tak na szybko. Przygotowałam wszystkie kule LOL Surprise. Z tamtych filmików też przygotowałam. No to zaczniemy zabawę. Na, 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 na. O, malutka jeszcze śpi. Może pójdę się umyć. <laughs> Ale ranek pójdę się umyć. Tu jest ciągle. Ja pójdę się umyć. Lub. O ja cię, o tej chwili. Chodź malutka, umyjemy cię. Szuruburu, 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 szuruburu. Dobrze, kochana. Tutaj się pobaw. Za chwilę pójdziemy na spacer. O, umyłam się, ubrałam. Teraz musimy tylko ubrać opaskę i pójdę do mojej koleżanki. Och, muszę ubrać buty i pójdziemy, ja pójdę na spacer. Biorę buty. Ubrałam już jej butki. Na razie jeszcze zostanie. Ach, muszę ubrać buty. A chcesz ubrać swoją koronę? Nie. Nie chcesz? A no tak, bo się ci zgubi. Teraz czas na buciki. Trudno je się zakłada. Och, jeszcze na te małe nóżki. Ale są duże? Nie, nie. No to chodź. Nie, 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 nie. Och, też sobie pójdę. No, no, no. O, cześć. Nie, nie. No, cześć, cześć. Usiądźmy sobie. O. A słuchaj, idziesz na spacer? Gdzie? A, ja idę tam obok lasu. Aha, no ja też tam idę. No to chodźmy. Na, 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 na. Och. Pójdę do mojej koleżanki Dindo. Są otwarte drzwi. A gdzie ona jest? Chyba gdzieś poszła. O, cześć dziewczyny. Cześć. Cześć. Ele. No słuchajcie. No co? Słuchaj, ale... A gdzie idziecie? A, obok lasu. O, ja też właśnie tam chciałam iść. No to idziemy.
Da, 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 da. O to chodź, chodź. Chodź. Na, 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 na. Spadł bucik. Dobra, no to może się żegnamy. Pa! Tutaj otworzyłam. Się pożegnały z wami LOL Surprise i ja też się z wami pożegnam, ale się nie smućcie. Oglądajcie następne odcinki, więc żegnam was. Pa! A tu jest jej butelka. A gdzie jest jej butelka? Czekajcie. Muszę poszukać butelki.
Pod misiem.
O, znalazłam. Tata mi powiedział. Dobra.